Dzień dobry, kochane kwiatuszki. Gardło mnie na... boli. Boli mnie gardło bardzo. Dam wam dobrą radę. Nie całujcie się z przeziębionymi ludźmi. <laughs> Żartuję oczywiście. Ale nie, no wiadomo, nie, yy, że do tego dojdzie. Bo, bo co? No bo tak. Ojejciu, jak ja to zrobiłam. Słuchajcie, rano się do was nie... Yy, z wami się nie przywitałam. Nie do was. Wiecie co, naprawdę się tak kiepsko czuję, ale za chwilę, za chwilkę, już za małą chwileczkę, jak rozpakuję to wszystko i nagram wam co nieco, to szybko robię miksturę. Yy. O kurczę, zabijesz mnie od prosto i smacznie. Mm. Chyba tak. I będę leczyła gardło, bo inaczej nie, tego nie widzę. Patrzcie. Opary. Także dzisiaj, niedługo później idzie wszystko do śmietnika. Tak. Kurczę, myślałam, że mam więcej ziemniaków, ale dobra, zostanie mi jeszcze, na je-, jeszcze mam na jeden obiad. Nieważne. Owoców więcej nie dokupywałam, bo oni się buntują i nie jedzą. Przechodzimy do zakupów. Jest tutaj mój cudaczek. Russell chciał dzisiaj wielką pakę chipsów, a niech je. Niech ma. W Lidlu zapłaciłam, nie widzę co nagrywam, siedem funtów i dwanaście pensów. I tutaj była margaryna, właśnie te chrupki. Był seler naciowy, jedzenie dla psa, picie do szkoły i kurczaczki. Dzisiaj rosół. Ja chcę dzisiaj rosół i jak ja chcę, to ja go będę miała. Teraz tak. Zobaczcie, jakiego wielkiego pak- pakunka dostałam. Madziu, kochana słoneczko, za chwilę pokażę we vlogu, co dostałam. Mam nadzieję, że się nie pogniewasz. To od czarnej diablicy mojej kochanej. Yy, nie, nie mówię tak, że dostałam od niej paczkę. Nie. Yy, pomimo tego wszystkiego, że Madzia ma bardzo dużo obowiązków, radzi sobie świetnie z synkiem, do tego z pracą i jeszcze z domem, to zawsze znajdzie czas dla mnie, za co jestem bardzo wdzięczna. I tak szczerze mówiąc, to ja y, mam kilka takich osób, takich bliskich mi sercu, co piszą ze mną, co y, wymieniamy się w ogóle jakimiś spostrzeżeniami na świat. I, i, i naprawdę zżyłam się z wami, z, z tymi ludźmi, tam oczywiście wybranymi. I nie mówię tutaj, że wszyscy są tacy, no bo nie, no bo wiadomo, że, że my też wszystkich nie lubimy i to jest normalne w życiu, tak?
Także no, dzisiaj we vlogu pokażę wam, nie będę nigdzie jeździć, już byłam na zakupach. O, przepraszam, będę co chwila tam głupkowate miny robić, jak zawsze, a tym bardziej yy, dzisiaj będą yy, mocniejsze, bardziej wyraźne, bo bardzo boli mnie gardło. Chociaż teraz już nie jest tak źle, ale rano yy, myślałam, że nie wstanę z łóżka. Dzisiaj jeszcze ja Russella odbieram, bo ostatnio, wiecie, przez te światła to Laura się spóźnia i ja nie chcę, wolę wsiąść w samochód i pojechać. Słuchajcie, dzisiaj jest ostatni, tak wiem, ale żeby kupić kalendarz adwentowy, jakiś z tych, wiecie, to normalnie trzy światy. Zwiedziłam tak Lidla, Asdę i dopiero w Tesco kupiłam. W Asdzie też były. Mówię, a chcę takie inne, zwykłe. Kupiłam dwa e, dla Laury i dla Russella, rzecz oczywista, chociaż Laura teraz nie je słodyczy, to taka malutka czekoladka jej nie zaszkodzi, to też jest moje dziecko i ja moje dzieci traktuję jednakowo i to jest odliczanie do świąt, więc proszę bardzo dla moich dzieci. I taki y, kalendarz adwentowy kosztuje mm, dwa funty, w Tesco kupiłam. Dobra, później jeszcze w Tesco mm, kupiłam tylko i wyłącznie kotlety, tu mam na dwa obiady. Myślę, że jedne, jeden obiad to może zrobię e, normalne kotlety, drugi zrobię e, pieczone w, pie, w piekarniku w rękawie i obiady mam z głowy. I teraz przechodzimy, aha, i tu y, skoro cztery i cztery to osiem w Tesco zapłaciłam, a w Asdzie zapłaciłam jedenaście funtów zero pięć, tak? Ślepa jestem, tak, total. Yy, także jedenaście zero pięć i kupiłam Russellowi malinki. On je teraz nałogowo malinki, bardzo mu smakują. Na zdrówko niech ma. Oczywiście tabletki Cold and Flu, yy, Day Night i tu jest tak dwanaście kapsułek na dzień i cztery na noc, więc z Miśkiem zapodamy sobie wieczorem tapsy i będzie fajnie. Przeceniona Activia, ale ja z Laurą na jedno posiedzenie takie jogurciki wcinamy. One są do dzisiaj, także dzisiaj wtronimy. Funt trzydzieści cztery. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. I tutaj jeżynki za funt trzydzieści również przecenione, jak widzicie, data. No ale to nic, my to zawsze wtronimy. Tu awokado jest bardzo, bardzo twarde, więc fajnie. Będzie na jutro do soku, przecenione za funt czternaście, dla mnie bomba. I jeszcze jogurty również przecenione z dwóch na funt dwadzieścia dwa. I to jest Nesquik Duo i tylko, że zobaczcie, e, nawet jest napisane, że z wapnem, nie? I powiem wam, co, co wam powiem, to nie wiem, czy La Russell będzie to lubiał, bo one są mocno kakaowe. Także zobaczymy, jak nie, to nie wiem, Laura zje. Chociaż ona takich teraz nie jada, ale Nie wiem, zobaczymy. Dla Russella płatki, bo widziałam, że mu się kończą. Jeszcze jeden, jeszcze jedno opakowanie Hallsów na gardło. Imbir kupiłam, bo będę właśnie robiła ten syrop, bo nie mam w domu, szczerze mówiąc. Nie miałam, musiałam dokupić. Tutaj są, że światełka będą u nas w Barrhead. The Big Barrhead Christmas Lights Switched On. Trzeciego od pierwszej do szóstej. Zobaczymy, gdzie to oni wymyślą. Christmas Market. Live Music Santa Parade. Hm, na Main Street. A to co to jest? L jeden, L dwa. Mm, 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 mm. Simply write below the name of the shops where you stop it on Elf. <laughs> Jakaś gra, będą to... Dobra, można coś wygrać, wypełni Russell. I kupiłam sobie bób mrożony, wiecie. <coughs> Przepraszam. Jak mam od dzisiaj nie palić, znaczy od dzisiaj, no nie od dzisiaj to się będzie... Dobra, od dzisiaj, no skończy mi się to. Wiecie co, ja głupotę zrobiłam, bo ym, tak paliłam dużo wczoraj, ale no nie sposób jestem to wyjarać. <laughs> I zostało rano i przebudziłam się. Pierwsze co, złapałam za fajkę i zapaliłam. Także jakbym jej nie miała, no to bym jej nie miała. Także niestety, ale w połowie dnia będę musiała przerwać palenie. No to nic. Poradzimy sobie. A jak nie, to do trzech razy sztuka, jak to się mówi, albo no po prostu będę próbować, no Jezu. Nawet prawo jazdy nie zdam za pierwszym razem, tylko za drugim. Także mm, wiecie, nie poddam się, o tak. Nie poddam się, ale też nie będę na siebie zła, tylko będę dalej próbować. O, w ten sposób. Dobra, okej, ja to pochowam i sobie usiądziemy w salonie i zobaczymy, co Madzia mi przysłała. Dzisiaj będzie bardzo długi vlog. Cieszycie się? Bo ja tak. I te vlogi będą częściej i częściej i częściej. Mam nadzieję, że będziecie przychodzić i mnie oglądać. Z miłą chęcią. Mam taką nadzieję. Jak widzicie, jestem taka strasznie niewyjściowa, ale już nie mogłam doczekać, żeby wam pokazać. E, sama, żeby zajrzeć. Zaczynamy oglądanie. Tararara. Jestem bardzo, bardzo szczęśliwa. E, zacznijmy od balsamu Soufflé. Body soufflé. O, takie. Ja tak będę szybciutko pokazywać.
Ale budyniowy zapach, bardzo fajny. Ja lubię takie. Madzia, ty wiesz, co ja lubię. Yy, I tutaj jest też yy, shower gel, czyli yy, do mydło, <laughs> do kąpieli. Ale jestem exciting. I do tego widzę, że to był komplet. I jest jeszcze gąbeczka. Bardzo fajnie, dziękuję. Za wszystko ci dziękuję, że pomyślałaś o mnie. Madzia robiła sobie segregację i pomyślała, że mm, wyślę właśnie do mnie kilka rzeczy. Chyba kilkadziesiąt, z tego co patrzę. Z Bielendy jest to fluid kryjący cover, naturalny. Ja tam wam w różnych vlogach będę pokazywała może coś tam, jak się y, będę malować. Teraz będę dużo vlogować. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Później jest Bee Beauty, y, micelar, micelarny żel nawilżający do mycia i demakijażu skóra. Normalna, sucha i wrażliwa. Wow, polski kosmetyk. Super. Świetnie, wiecie co, już, już mi się znudził, tak szczerze mówiąc, ten, ym, ten płyn do demakijażu, do, do mycia twarzy z Soap and Glory, bo to jest druga butelka, one są wielkie, także dzień i noc ja myję. A to jest y, Moshito Hippie Fizz Silky y, Body Lotion. Takie. O, taka perełka. Następnie jest to pomadeczka Pure Color szesnaście Candy Shimmer. Ale ładna. Zobaczcie, jaka ładna. Piękna. Ty mój wariacie kochany. X X X Long Lasting Lip Gloss. Matowy efekt. Jest to taki czerwony kolor. Wiecie, że ja to jestem taki, taka sroczka. Zawsze muszę powąchać. Nie wiem czemu. Będziemy testować wszystko, będziemy testować. To nie ma końca! Później z Essence Long Lasting yy, kredka do, do, do oczu. Kredka do oczu, taka brązowiutka. Piękna. W sumie to nie wiem, czy piękna, bo nie zrobiłam. <gasps> Zobaczcie, tak piękna.
O, widzicie? Haha, ale będę laska na weska. A później tu jest ze Schwarzkopfa Gliss Hair Repair Color Shine Tonic. Takie coś, taka perła. Następna. Paletki. Ja do końca życia nie będę musiała kupować w ogóle żadnych kosmetyków takich kolorowych, z tego względu, że Madzia mnie tak zaopatrzy, zaopatrzyła w kosmetyki, że ja jeszcze tamte używam, co kochana mi kiedyś wysłałaś. I jestem Ci bardzo wdzięczna. Patrzcie, jakie kolory. Wow. Już widzę trzy ulubione, nawet cztery. Tutaj te z tej strony. Piękne. Wiecie, u mnie to jest tak, że ja zawsze mogę y, oddać y, Laurze to, co ja nie używam, już denkuję, y, co już nie chcę używać, bo mi nie pasuje. Zobaczcie, jaka jest różnica u mnie, więc dużo osób mówi, że jak mam jakiś podkład, to jest za ciemny. A ja tak wyglądam, tak wygląda moja twarz, bez niczego, bez totalnie niczego. Wow, to jest Sleek Make Up, Make, Make Up, Make Up Sleek. Już Wam pokazuję. Następna paletka. Patrzcie na to. Wow. Co jedna to piękniejsza. No teraz to nie będzie wypadało już pokazywać się bez makijażu. Lecimy dalej, bo tu jeszcze jest naprawdę sporo tego. Później e, kredka do oczu. I to jest taki ładny fiolet. Już Wam pokazuję na swatchu. Taki bardzo ładny, śliwkowy kolor. Następnie Stila. Też kredka do oczu Moray. To jest taki szaro-zielony kolor. No to teraz to makijaże będę miała codziennie inny. I jeszcze True Gold Cosmetic. No cac, cacuszko. Ta to jest idealna. Uwielbiam takie kolory. Normalnie szał. Hmm? <laughs> Wariatka. Znaczy ja jestem wariatka. No, bardzo się cieszę, no. Bardzo. Każdy by się cieszył, prawda? Yy, teraz następnie Merlin od Max Factor.
Ja lubię wąchać, nie wiem czemu. Zobaczcie, jaki piękny kolor pomady. Tak się prezentuje ta pomadka. Coś pięknego. Następnie od Catrice. Bardzo ładny ten jest, ten, ten, ten taki zielony kolor. Nie mam żadnego takiego. I już mam. Dzięki Madzi. Mm, Freedom Pro Color Cut Kit. To jest do, do twarzy, w sensie do konturowania. O, do konturowania. Tu jest jakiś Slimmer Power, Powder. Mm. To jest taki wow, roz, rozświetlający produkt. Madzia sobie robiła y, porządki w szafkach i teraz ja wam powiem, że ja też muszę zrobić porządki w szafkach, tylko ja swoje kosmetyki zawsze oddaję Laurze, a jak nie, to mojej młodszej siostrze Darii. One zawsze biorą te kosmetyki, których ja nie używam. I to jest Makeup Revolution i to jest lipstick. Zobaczcie, jaki nudziak. Wiecie co, mam ochotę się wytapetować już teraz, w tym momencie, teraz, w tej chwili. Rimmel Super Gel, easy to remove, no light needed, up to fourteen days of color and shine. Taki podwójny nie miałam, wypróbuję z wielką, ogromną chęcią. Dzięki. <laughs> Ale się cieszę. Mam tutaj również, o, z Rossmanna. Z Rossmanna taki ładny puderek. O, zobaczcie. Hmm? Mówię wam. Teraz tylko nic, tylko się tapetować. Jeszcze coś jest. Yy, Dermedic Laboratorium Hydra in two. Aha, to po polsku. Krem nawilżający o przedłużonym działaniu. Wow. Przeczytam tylko, czy to jest na dzień, czy na noc, czy... W sumie nie jest napisane. Ale ładnie pachnie. Mm, ślicznie pachnie. No i zbliżamy się ku końcowi.
I to jest odżywka do włosów. Taka Ojon. I później poczytam, jak to sobie zrobić. Very dry damage, damage hair with Ojon Oil. Super. Wszystko jest super. L'Oreal Paris Glam Brows. I to jest pewnie podkład. Takie to, tak to wygląda. Takie maluteńkie literki, ale on jest bardzo, bardzo ciemny. A, bo to jest F. O, do konturowania następne, patrzcie. Widzicie? Będę miała jako puder, jako róż i bronzer. Piękne, zaraz mi bateria padnie. Ale dalej się nagrywa, więc pospieszę się. I jeszcze mam tutaj Giordani Gold Eyebrow Gel, czyli do brwi. Do brwi, taki przezroczysty. O, super. Następne. Tu mi się przykleiło, ale to nie szkodzi. I to jest Angel Light. <laughs> No normalnie, wiecie co, na, ja tego nie, nie jestem w stanie zużyć chyba przez kilka lat. I tu jest też puder. Bardzo ładny kolor. Nie, nie, nie będę w stanie tego użyć naprawdę. I jeszcze takie piękności. Madziu, kochana, moje serduszko, dziękuję z całego serca. Zawsze uczynisz mi coś miłego. Nawet dobrym słowem, nie tylko paczkami. Ale ty o tym wiesz. Zawsze mnie wspierasz, zawsze, yy, zawsze jesteś przy mnie. I ja dziękuję ci naprawdę bardzo, bardzo mocno. Ściskam ciebie, ale wycałuj od ciotki Klotki Oliwierka. Buziaczki dla was. Pa, pa! Do następnego łączenia, kochani, bo ja tutaj już będzie vlog ponad pół godziny dzisiaj albo i więcej. Jest godzina jedenasta trzynaście.
Żeby nie było, tu jest. Miałam tylko jeden, dwie dodatkowe baterie, ostatni liquid, dwie ładowarki. Właśnie wrzucam to do kosza. Trzymajcie za mnie kciuki, aż się boję. <laughs> Słuchajcie, powiem tak, jest kurewsko ciężko. Nie wiem, jak wy piszecie, że daliście radę, że ja dam radę, że rzucę palenie, to tamto, sram to, bo wy daliście. Nie można tak mówić. Każdy człowiek jest inny i każdy inaczej podchodzi. Ja się męczę, ja jestem nerwowa, wyzywam moje dzieci, krzyczę na nie. Yy, co, bąbelku? Dla mnie to jest męczarnia, ja się strasznie męczę. Jeżeli to pokonam, to będę najszczęśliwszą osobą na świecie. Wiecie co, ja się czuję, jakbym, kurde, miała odstęp od narkotyków, jakbym miała taki detoks totalny, wiecie, normalnie pozabijałam. Marcin, Misiek do mnie dzwoni, ja, ja się drę na niego, żeby się rozłączył, nie mam ochoty z nikim gadać, no coś strasznego. Uuu. Aż mi się ryczeć chce, jestem taka bezradna, tak, tak mnie ściska, jeszcze jestem przeziębiona. No, wiecie, jutro będzie lepiej. Ja myślę, że pierwszy tydzień taki będzie. Jak podołam, to później będzie z górki. Jak nie podołam, to jestem cipa, dupa wołowa i koniec. Przepraszam za słowa. Ym, zrobiłam rosół. Oczywiście światło jest od dupy jak zawsze. Zrobiłam rosół, dużo warzyw tu jest, bo ja taki lubię. E, przepraszam za słownictwo, ale, ale współczuję dzisiaj mojej rodzinie, moim dzieciom i wszystkim. Na szczęście mój Russell jest taki, że on chodź mama, połóż się koło mnie i on mnie przytuli i mi przechodzi, a znowu z Laurą się kłócę, bo Laura jest pyskata, Laura jest, wiecie, szesnaście lat ma, no to swoje racje też ma, więc ona jeszcze się kłóci, jeszcze śrubę mi do, do tyłka wbija i oj, strasznie jest, jest naprawdę ciężko. Pff, ale zaraz pójdę sobie posegregować kosmetyki, które dostałam od Madzi i humorek mi się po, poprawi na pewno. Także dziękuję wam ślicznie za uwagę. Jutro jest pierwszy, Jezu, już pierwszy grudzień, więc yy, jutro będzie na pewno wspomnienie całego yy, listopada. Może też wrzucę maseczkę, vloga raczej nie będzie. Na pewno nie będę się pokazywała w takim stanie. Dajcie mi e, parę dni.
Abym to wszystko, yy, wiecie, ułożyła sobie. Nawet jak nie wiem, czy będę... Po prostu dajcie mi parę dni, tak? Yy, wiem, że... Wiem, że yy, jesteście ze mną, bo ja to czuję, ja to wiem. I ja też jestem z wami i postaram się, będę walczyć dla... W sumie na, na początku to powinnam walczyć dla siebie i tak właśnie też będę robiła. Dziękuję wam za uwagę. Do następnych filmików. Zapraszam na jutro i każdego innego dnia. Buźka dla was. Pamiętajcie, poprzeczki są po to, żeby je przeskakiwać i właśnie to czynię, żeby udowodnić przede wszystkim sobie. Ym, czy dam radę? Zobaczymy. Ale wierzę w to, że jak będę się starała, nie pierwszy, nie drugi, może, może trzeci, może piąty, nawet jak będzie trzeba, to dziesiąty raz, ale kiedyś mi się uda, tak? I, i nie będę się poddawała na pierwszym napotkanej trudności, bo to nie jestem ja. Dziękuję, do zobaczenia, papa.